Dziś zaproszę Państwa na przejażdżkę wyjątkowym samochodem. Auto, które nie ma konkurencji i choć jest bardzo rzadko spotykane, to jego producenta zna każdy. Rolls Royce Phantom mierzy aż pięćset siedemdziesiąt sześć centymetrów długości i nie jest to najdłuższa wersja tego modelu. Nadwozie jest szerokie na dwieście dwa centymetry i ma sto sześćdziesiąt cztery i sześć dziesiątych centymetra w wysokości, a rozstaw osi wynosi trzysta pięćdziesiąt pięć centymetrów. Ta potężna maszyna waży aż trzy tysiące dwieście kilogramów, ale zobaczcie, że choć Phantom wygląda majestatycznie, to jednak jest całkiem proporcjonalne. Producent zapewnia, że przeprowadził jedynie drobne modyfikacje w wyglądzie, bo tak sobie życzyli klienci. Projektanci to mistrzowie detali. Zastosowali między innymi nową polerowaną listwę poprowadzoną między dziennymi reflektorami ponad grillem. Światła drogowe zostały ozdobione ramkami z cięciami laserowymi, dającymi efekt świateł gwiazd. Pewnie pomyślicie, że takie auto powinien prowadzić kierowca, a właściciel powinien podróżować z tyłu. Tymczasem ludzie z Rollsa twierdzą, że ich klienci bardzo lubią prowadzić swoje auta i bardzo często to robią. To jest krótsza wersja Phantoma przeznaczona właśnie dla nich, ale spójrzcie, i tak z tyłu czeka na nich prawdziwy luksus. Jak mawiają przedstawiciele firmy, ósma generacja Phantoma jest jak białe płótno. Można je zapisać, czyli w tym przypadku skonfigurować. Nie ma pomysłu, którego twórcy tego auta nie mogliby zrealizować. Wiecie, co najbardziej uderza po zajęciu tutaj miejsca? Miękkość tych dywaników. Czuję, jakby trzymał stopy na kaczym puchu. Spore wrażenie robi też ta gwiezdna podsufitka. Niektóre z tych gwiazd co jakiś czas spadają z lśniącymi smugami. No, oszałamiająca jest też dbałość o detale. Tylna kanapa Phantoma oferuje niespotykany luksus. To połączenie najwyższej próby materiałów, nowoczesnych rozwiązań technologicznych i przepychu. W końcu komu chciałoby się samemu zamykać drzwi? Od tego są guziki. Mamy też tak oczywiste wyposażenie jak lodówka czy kieliszki. Mam tu też wygodny stolik, a także przyciski, które umożliwiają mi na przykład sterowanie zamknięciem drzwi, głośnością zestawu audio czy kątem pochylenia podnóżka. Tutaj jest ekran systemu pokładowego. Tym panelem steruję tym systemem, a tymi guzikami tutaj steruję między innymi kątem pochylenia oparcia. Jestem ciekawy, co czeka mnie z przodu. Tu jest nie mniej komfortowo. Ogromne salonowe fotele z szeroką możliwością regulacji i te same miękkie dywaniki. Kokpit jest przejrzysty, wyposażony w cudowne regulatory i nowoczesne wyświetlacze, choć musiałem sięgnąć do pokładowej instrukcji, by dowiedzieć się, jak prawidłowo sterować klimatyzacją. Tak, mam tutaj dwa pokrętła, a tak naprawdę cztery, którymi ustawia się temperaturę, ale ona się nie wyświetla. Wiemy tylko, że środkowe położenie to około dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. Oddzielnie steruje się górną i dolną partią ciała. No dobrze, sprawdźmy, jak ten okręt jeździ. Do napędu tego Rollsa użyto dwunastocylindrowego silnika benzynowego, który rozwija moc maksymalną pięćset sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne i maksymalny moment obrotowy dziewięćset niutonometrów.
Phantom waży trzy tysiące dwieście kilogramów i potrafi się rozpędzić do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a od zera do stu kilometrów na godzinę przyspiesza w pięć i trzy dziesiąte sekundy. Rolls Royce konstruuje swoje samochody w taki sposób, żeby każdy, kto się nimi porusza, miał wrażenie unoszenia się nad drogą. Powiem Wam, że jest to najbardziej pluszowy samochód, jakim kiedykolwiek jeździłem. Coś nieprawdopodobnego. Dostojność, z jaką ten kolos połyka wszelkie nierówności nawierzchni, nawet te olbrzymie, które znów pojawiły się na polskich drogach, jest nie do opisania. Czuję się, jakbym prowadził luksusowy poduszkowiec. Od ciszy aż gwiżdże w uszach, jak w lesie. Dopiero po wciśnięciu gazu daje się wyczuć delikatny, wręcz aksamitny pomruk silnika V dwanaście o pojemności sześć i siedemdziesiąt pięć setnych litra. Choć Rolls potrafi być piekielnie dynamiczny, to nieśpiesznie reaguje na pierwsze wciśnięcie gazu do dechy, jakby chciał zakomunikować nerwowemu kierowcy: przestań się wygłupiać, pośpiech poniża. Ale jak nie damy się przekonać i wciśniemy gaz do dechy, do akcji wkracza pełne dwanaście cylindrów. Przód się wtedy unosi, a samochód zachowuje się jak rozpędzony Orient Express. I przyznam, że choć na zakrętach dość mocno się buja, to jest stabilniejsze niż mogłoby to się wydawać. To zasługa wielu zaawansowanych systemów, które w razie potrzeby utrzymują tego trzytonowego kolosa w pasie ruchu. A skoro o systemach mowa, to warto wspomnieć, że Rollsa da się obsługiwać między innymi poprzez aplikację o pięknej nazwie Whispers, a system łączy się między innymi z Apple CarPlay. No dobrze, zapytacie pewnie, panie, ile to pali? W ruchu miejskim auto zużywało około szesnastu litrów benzyny na sto kilometrów, co moim zdaniem jest wynikiem rewelacyjnym. Ciekawi Was pewnie, czy Rolls Royce ma jakieś wady. No na pewno rozmiary niemalże tankowca sprawiają, że trudno znaleźć dla niego odpowiednie miejsce do zaparkowania, choć już same parkingowe manewry ułatwiają cztery skrętne koła i kamery. Zastanawiam się też, jak polską zimę zniosą te puszyste dywaniki. Ale śmiem przypuszczać, że ludzie, którzy wydają około dwa i pół miliona złotych na samochód, bo mniej więcej tyle kosztuje ten Phantom, nie muszą się takimi drobiazgami zajmować.